Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku przygód Lary Croft. Jak pamiętacie, otworzyliśmy sobie wejście do grobowca starożytnego. Lara to chyba jedyna osoba na całym świecie, która nawet w Paryżu potrafi znaleźć starożytny grobowiec, nie? <laughs> Pyk. Grobowiec starożytnych. Wchodzimy. Proszę, jak ona wygląda. Co za Lara. Zobaczmy, co nas tutaj czeka. Uwaga, pod nami dosyć stromy upadek, więc zróbmy go etapami. Raz i dwa. Okej, jesteśmy na dole i teraz zobaczcie. Oto i grobowiec. Jako że jest starożytny, to jego stan techniczny no nie jest sympatyczny. A naszym celem jest dostać się na sam dół. Łatwo tam się dostać, wystarczy skoczyć, nie? Ale chcemy tam się dostać żywi. <laughs> A to już dużo trudniejsze. Jak widzieliście, raczej strażników z Luwru tutaj nie będzie, więc możemy zmienić broń. Na jaką? M V dziewięć, Vector, nasz pustynny Ranger, coś na strzałeczki usypiające, bo impaktu nam się raczej nie przyda. A może para broni Vector? A? Zobaczmy to. Lara będzie w końcu jak w starych dobrych czasach. Dwie spluwy i to jest to. Okej, ciach i strzelamy. Okej, dobra, mamy to. Teraz uwaga, musimy zejść trochę niżej. Ale tak, żeby się nie zabić, więc wspinamy się po tej półeczce. Ale Lara jest tak zręczna, że aż miło popatrzeć, nie? Uwaga, hopa. Jesteśmy, a teraz pamiętajcie, nietoperze. Zabity. Tutaj będzie dużo nietoperzy, takie małe, jasne, ledwo widoczne, są niegroźne. Takie czarne są groźne, a to dlatego, że jak nas dziabną, nas zatrują. Wtedy musimy albo zużyć apteczkę, albo antidotum. Dlatego nie chcemy robić. Okej, beleczka przed nami. Opa. Łapiemy się i podciągamy. Tak jak mówię, małe nietoperze białe są niegroźne. Okej. I dostajemy się tutaj. Musimy tam niżej zejść, ale to sobie po tylko do półeczkach. Ciach, ciach i krok po kroku. Okej. Jesteśmy trochę niżej. Ładnie, moi drodzy, ładnie, ładnie, ale weźmy sobie broń.
Bo kolejny nietoperz siedział sobie na tej półeczce. Widzicie go, skubańca? No właśnie. I nietoperz będzie trochę, musimy być czujni. Rozpęd, rozpęd i przez most. Tak jak mówię, stan techniczny niesympatyczny, ale się udało. Idziemy przed siebie po to, by w grobowcu starożytnych znaleźć bandaże. Mogą się przydać. Pod nami pomieszczenie, ale do niego nie jesteśmy w stanie stąd się dostać. Co zatem musimy zrobić? Po pierwsze wrócić, po drugie wyciągnąć broń i zniszczyć kolejnego nietoperza. <laughs> I teraz, moi kochani, naszym celem jest rozpędzić się i przeskoczyć o, na tamtą półeczkę, gdzie głowa Lary. Skok jest trudny, ale jak najbardziej możliwy. Z samiutkiego końca i łapiemy się. Okej, udało się. Będąc tutaj, przeskakujemy na półeczkę obok tego gargulca całego, ten pomniczek. Moi drodzy, górą nie przyjdziemy, więc idziemy w ten sposób. Przechodzimy dołem i opuszczając się jesteśmy na takiej oto piaszczystej półce. Trochę to wymaga skoków. Skok z mostu na drugą stronę już jest sam w sobie trudny. Skok z samego rogu na tą półeczkę również. Potem trzeba przeskoczyć, moi drodzy. I dosyć ostrożnie przejść obok gargulca i zejść na dół. Jest to trudne, ale jak widzieliście, możliwe. Czy jest jakaś łatwiejsza droga? <laughs> I owszem. Szybkie cięcie, moi drodzy, znajduje się obecnie przy drzwiach. Tutaj u góry. Stąd zaczęliśmy generalnie. Stąd zaczęliśmy eksplorować ten most, tą lokację. Teraz uwaga, nie skaczemy na drugą stronę, potem na półeczki, nic z tych rzeczy. Patrzcie. Pyk. I myk. <laughs> Ciach. I Lala jest na półeczce piaszczystej. <laughs> Można, da się. Trzeba czasami wykorzystywać otoczenie. Można pokombinować i znaleźć zawsze jakąś drogę alternatywną, dużo prostszą. Teraz schodzimy na dół, pamiętając o tym, że siła Lary jest ograniczona. Ok. I jesteśmy. I teraz znów musimy dostać się tam niżej. Można stąd wykonać skok, taki dobrze wymierzony i trzymać kciuki, że Lara nie odniesie obrażeń. Albo jak nam się jakoś wybitnie nie śpieszy, to delikatnie i ostrożnie można zauważyć, że ta ściana ma cały czas takie elementy, w których Lara może się łapać. I teraz pyk, myk i delikatnie, ostrożnie opuszczamy się. Jesteśmy. Co dalej? No, moi drodzy, dalej to będzie sprawa niezbyt trudna. Skok, hop. I mamy dostęp do takiej oto dźwigni. Bardzo istotnej. Jak bardzo? Patrzcie sami.
<laughs> No właśnie. Wyciągnęliśmy trochę półeczek. Trochę nam utrudnią zadanie. Albo ułatwią. W zależności w jakiej kolejności będziecie po niej skakać. Musimy teraz wykonać krótki skok. Co to znaczy? Jak macie wciśnięty przycisk odpowiedzialny za chodzenie, czyli wtedy, gdy Lara chodzi, a nie biega, to trzymając ten sam przycisk i spację, Lara wykona krótki skok. Dzięki czemu nie przeskoczy i nie spadnie na dół. Teraz z tego miejsca wykonujemy normalny długi skok. Idziemy sobie na krawędź i znowu długi skok. I jesteśmy teraz, moi drodzy, jak widzicie, odległość nie jest zbyt wielka, więc wykonujemy krótki skok. Ok, teraz ciach, troszkę niżej i stąd nie rozpędzamy się, nie rozbiegamy, zwykły, długi skok. Tadam! Jak widzicie, mamy pod sobą szkieleta. Teraz będzie chciał zaatakować. Pokonujemy go bardzo łatwo, ale spokojnie. On zaraz wyjdzie, znaczy wyjdzie, zaraz wróci, powstanie i trzeba będzie go drugi raz pokonać. Dopiero wtedy jest pokonany całkowicie i nie wstaje już więcej. Tam musimy pójść, pociągnąć za dźwignię. Ale jak pójdziemy teraz, to my pociągniemy za dźwignię, a szkielet zrobi nam tak zwane plecy i będzie problem. Więc czekam, aż wstanie. Chodź. No tak, już dużo bardziej wytrzymały. I jak drugi raz jest powalony, no to już mamy spokój. Możemy, moi drodzy, udać się do pewnej dźwigni. Bardzo istotnej. Dźwigni, która rozpocznie całą zabawę. Uwaga. <laughs> Pamiętacie sekwencję mały skok, krótki skok, rozpęd lub nierozpęd? No to teraz to dopiero będzie wesoło, moi drodzy. Okej, na szczęście szkielet jest pokonany. Musimy dostać się na samą górę po tych wszystkich wielkich płytach, po to, by otworzyć sobie zapadnię. Okej. Ustawiamy się gdzieś tutaj. No i moi drodzy, lecimy. Podchodzimy pod krawędź, moi drodzy, i łapiemy się półeczki. Teraz tak, znowu musimy odpowiednio dobierać różne skoki. W tym wypadku z samego końca skok. Stąd również z samego końca skok. Tutaj odsuwamy się jak najdalej, moi drodzy, do tej krawędzi i stąd dopiero skoczymy hopa.
Teraz skok z rozpędu. Opa. I tutaj, moi drodzy, skok z miejsca. Łapiemy się i podciągamy. <laughs> Jak widzicie, zabawa się nie kończy. Skok z miejsca, ze złapaniem się. Teraz troszkę bliżej, nie do końca, ale bliżej. Ok, Lara się łapie. Tutaj rozpęd, ale ostrożnie. Tutaj, moi drodzy, skok mały, pamiętajcie. Ok. Ciach. Najważniejsze to nie przeskoczyć. I stąd skok z miejsca. Jesteśmy. A po cośmy tu przyszli? Tam u góry nad nami jest dźwignia. Podciągamy się i jej używamy. I w końcu dostajemy dostęp do zapadni. Niestety, no, jak widzicie, jest ona trochę nisko, więc musimy wykonać sekwencję skoków powrotnych. Skok krótki z tego miejsca. Tutaj zwykły. Ok. Podchodzimy do krawędzi. Kolejny zwykły skok. Teraz delikatnie się opuszczamy. Ciach. Podchodzimy do krawędzi i wykonujemy skok krótki. Pyk. Dobra. Znowu, moi drodzy, krawędź. Mamy przewagę wysokości, więc nie dość, że skok krótki wystarczy, to jeszcze nie robimy go z samego końca, tylko mniej więcej o, z połowy. Uwaga. Hop. Dada. Lara, wstawaj. Sekwencja skoków. Przed nami kolejna. Skok zwykły. Ciach. No i teraz to już, moi drodzy, to już jest, jak to mówią, pan Pikuś, mały Pikuś. Dada. I jesteśmy na dole. Hopa. I co my tutaj, moi drodzy, mamy? No jakieś podziemne przejście grobowców starożytnych. Znów są drzwi jedne i drzwi drugie, prowadzące do jakby drugiej części tego poziomu. Specjalnie ominąłem tamten, żeby wam coś pokazać. Patrzcie.
I'm not strong enough.
Jeżeli tutaj przejdziemy, to Lara mówi, że nie jest zbyt silna. Patrzcie.
I'm not strong enough.
Jak zwykle w tej grze bywa, Lara musi się wzmocnić. I znów, jak zwykle w tej grze bywa, wzmocnienie jest bardzo blisko, czyli tutaj.
My strength is increasing.
Hm. <laughs> I nagle jej siła wzrosła. <laughs> Nieźle, nie? Dobra, nie wnikamy w szczegóły, zwłaszcza jak gra nam daje strzelbę. Okej, i od razu dwie paczuszki amunicji do owej strzelby. Podobnie jak dwa pistoleciki, które mamy teraz, tak i strzelba również jest bronią kultową. Proszę bardzo. Oto i ona, V-Packer, strzelba z ręcznym przeładowaniem kalibru dwanaście. Krótki zasięg, sześć pocisków i wolne przeładowanie. Ale za to jakaś siła ognia. Okej, na razie mamy nasze dwa pistoleciki, będziemy z nich korzystać. No i teraz, gdy Lara już jest magicznie wzmocniona, no to jak myślicie, da radę? <laughs> Wiadomo. Wchodzimy do nowych pomieszczeń. No, o ile te u góry były bardzo uszkodzone, to tutaj, moi drodzy, jak widać, jeszcze chyba żaden człowiek nie dotarł. Bo jest pięknie, jest ładnie, podłogi czyściutkie, świeżutkie, umyte, aż się błyszczą. Niestety, jak widzicie, są rzeczy, które nam utrudniają zabawę, mianowicie kolce. Tam na wprost, moi drodzy, mamy drzwi, bramę. Tutaj mamy dźwignię. Gdy wciśniemy ową dźwignię, brama się otworzy na, uwaga, dziesięć sekund. A my będziemy musieli biegnąć przez te wszystkie pułapki, omijać je, tak aby nie zostać, moi drodzy, zranionym, bo wtedy będziemy zatruci, trzeba będzie używać apteczki lub antidotum i dobiec do drzwi w dziesięć sekund. <laughs> Brzmi jak świetny pomysł na udany piątek, nie? Lecimy. I rozpoczynamy naszą sekwencję pod tytułem Strzałki i kolce. Omijamy strzałki, przeskakujemy kolce. Omijamy strzałki i nad kolcami. Omijamy strzałki i nad kolcami. I jesteśmy po drugiej stronie, zanim, moi drodzy, drzwi się zamkły. Proszę bardzo, bez utraty zdrowia, idealnie. Czego chroniły tak ostre zabezpieczenia? Przekonajmy się wspólnie. Moi drodzy, przed nami wpis w dzienniku. Widzicie go? Po prawej stronie? Co się wydarzyło? Zobaczmy. Ultrices atrium custodum. Mściwi pilnują wnętrza. Gdzieś tutaj, nie wiem, Lara zauważyła napis, którego nie widać, <laughs> że mściwi pilnują wejścia. No, zaskakujące. Słuchajcie, przed nami jest właśnie owe wejście, którego pilnują mściwi i to wejście prowadzi nas do kolejnego poziomu. Teraz uwaga, jak gracie razem ze mną i robicie wszystko na sto procent, to możecie zwrócić uwagę u siebie prywatnie, że coś tu nie pasuje.
Jak widzicie, mamy cztery przedmioty z pięciu. No właśnie, a przed nami koniec poziomu. I co teraz? Spanikowany gracz robiący wszystko na sto procent zacznie szukać. Mówi, gdzieś tutaj pomyliłem coś, coś nie znalazłem, brakuje jednego przedmiotu leczącego. Gdzie on był? Gdzie on jest? Moi drodzy, no gdzie on jest? No, na tym poziomie. To dlaczego go nie wziąłem? Ha, bo się nie da. No to jak się nie da, to co? Nie będzie sto procent? Ha, będzie. Tylko, moi drodzy, trochę później. Jest jeden przedmiot, ten właśnie piąty, który znajduje się w grobowcu starożytnych, ale można go zebrać nieco później, gdy my do tego grobowca wrócimy. <laughs> Właśnie, bo my tu jeszcze wrócimy, moi kochani. Na chwilę, co prawda, ale właśnie wtedy podniesiemy piąty poziom. Poziom, <laughs> przedmiot. Mówię wam o tym teraz, żebyście nie panikowali. Spokojnie, na kanale na sto procent, gramy na sto procent. I nic, moi drodzy, nas nie ominie. Drzwi pierwsze i drugie. A za drugimi drzwiami to, co skrywa ten grobowiec, jego źródło, jego najcenniejsza część, sala pór roku. Brzmi tajemniczo, brzmi ciekawie i takie właśnie będzie, moi drodzy. Ale o tym wszystkim przekonamy się w kolejnym odcinku. Dzięki za uwagę, do usłyszenia i cześć.